Proszę Państwa, ale Brygada Wołyńska zachowuje się jednak swoją pełną sprawność i spod miejscowości Ostrowy, proszę Państwa, wycofuje się do tyłu i, proszę Państwa, kieruje się w ten rejon i staje naprzeciw Kamieńska. I proszę Państwa, za nimi w tym czasie, drugiego września, Niemcy przekraczają, e, omijają Częstochowę i na Warcie, proszę Państwa, zdobywają trzy mosty niebronione. Polacy byli tak zaskoczeni, że nie wysadzono tych mostów. W Ganku i Pławnie i, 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 i w Gilach. Proszę Państwa, te trzy miejscowości sprawiają, są kluczowe później do tego, jakie działania podejmuje Dąb Biernacki. Gdy on się dowiaduje o tym, że Niemcy tu przechodzą, jest pewny, że będą chcieli przejść na Przedbórz i przez Przedbórz przebić się dalej na, przez Pilice i iść do góry. W związku z tym, proszę Państwa, nie uruchamia drugiej, pierwszego batalionu czołgów. Trzyma go w, w odwodzie. Zamiast puścić go do obrony Piotrkowa, zatrzymuje go. To jest właśnie ten moment. Dodatkowo jeszcze Dąb Biernacki jest na tyle niezorientowany w sytuacji, że do Rydza Śmigłego raportuje: jestem w stanie uruchomić całą dywizję, całą armię, która ruszy pod Częstochowę i odbije teren. Widać, że w tym momencie Biernacki nie ma właściwego spojrzenia na sytuację. Rydz Śmigły mówi: chora, chora, wiem, co się dzieje i tak dobrze nie będzie, bo zniszczysz armię w tym momencie. I wtedy zapada decyzja, że w związku z czym już Niemcy się szybko przebijają, w trybie alarmowym wszystkie jednostki zostają ściągane na linię Tomaszów i, i, i Łódź, Armii Prusy, które mają szybko przystąpić do obrony szosy piotrkowskiej. Głównie z Wileńszczyzny ściągnięci, którzy oni po przybyciu do Piotrkowa zostali popędzeni do Przygłowa, gdzie mieli szybko przyjąć sorty mundurowe. Z Piotrkowa znów ich popędzono biegiem, bez transportu, na piechotę, półmarszem, żeby tutaj założyli, pobrali uzbrojenie. Tu wydano C K M-y, karabiny. Natomiast jest opisy, że zabrakło co nieco. Niektórzy nie mieli na przykład hełmów dla nich. I proszę Państwa, biegiem w trybie alarmowym zmuszono tych ludzi do pobiegnięcia. Biegiem biegli do Rozprzy, wiedzą już, że Niemcy się zbliżają pod Rozprzę. Ci ludzie jeszcze w trybie alarmowym po tak ciężkim biegu musieli kopać okopy. I to było trzeciego września, proszę Państwa, się odbyło. I to było, proszę Państwa, fatalna sytuacja, bo Góry Borowskie, czy Góry Borowskie, gdzie mamy, a tu, proszę Państwa, Góry Borowskie, pułkownik Pułkownik Czyżewski ma doskonałą armię, drugi pułk Legionów, formacja wyborowa, może się bronić, artyleria, wsparcie dywizjonów artylerii ciężkiej i, i dywizji lekkiej. Natomiast ma powiedziane, ma zorganizować jeszcze obronę odcinka Jeżów-Rozprza. Jedna doba. Mam wystarczy, żeby armia Prusy weszła na tę pozycję. Dla pułkownika Czyżewskiego nie jest to priorytet. Dla niego priorytetem jest obrona Gór Borowskich. I tam rzeczywiście realizuje swoje zadanie. Natomiast, proszę Państwa, w nocy z trzeciego na czwartego, przepraszam, jeszcze tu roz, troszeczkę wyprzedziłem sprawę. Proszę Państwa, w nocy z trzeciego na czwartego Niemcy podchodzą, ruszają, po drugiego zdobywają Radomsko i ruszają na, dochodzą, proszę Państwa, do miejscowości Kamieńsk. I proszę Państwa, tutaj w Kamieńsku jest informacja, zajmują Kamieńsk, jest i pierwsze czołgi trzeciego września idą jeszcze pod Rozprzę. I proszę Państwa, mają tu zdjęcie jedno tych czołgów niemieckich, które zostały trafione pod Rozprzą. Ten moment trzeciego września o godzinie czternastej zwiad niemiecki podchodzi, zjeżdża z górki od południa z Rozprzy i otrzymuje w Rozprzy pierwsze trzy trafienia z działka Bofors. I proszę Państwa, jak wygląda właśnie, to jest ten czołg. Dwa czołgi uszkodzone przez, yy, przez yy, polską obronę przeciwpancerną. I proszę Państwa, to jest ta od południa, od Radomska trasa. Ona zjeżdża tutaj i tutaj jest jak skręt na Cieszanowice. I po drugiej stronie rzeki, w tak zwanym dworze, parku dworskim, stoi działko Bofors. I ono strzela i te dwa czołgi są już yy, zniszczone. Tu ginie niemiecki dowódca i chłopak z Rozprzy, Niemcy się wycofują. Jeden z chłopaków z Rozprzy wchodzi do czołgu i sprawdza, co tam jest. W tym momencie nadjeżdżają Niemcy, wyciągnęli z czołgu i w rowie rozstrzelali. Taka była akcja króciutko, nie wiem. I proszę Państwa, to jest moment, kiedy rozpoczyna się bitwa o szosę piotrkowską. Mamy jedyne zdjęcie, proszę Państwa, szosy piotrkowskiej, jak ona naprawdę wyglądała. Świeżo nasadzone drzewa i rzeczywiście równiutki asfalt albo beton położony i rzeczywiście można było równiutko nią jechać. Nawet proszę sprawdzić, te czołgi nie zrobiły zbyt wielkiej wyrwy, jeżdżąc gąsienicami po tej szosie. Następnie proszę. I proszę Państwa, teraz szczegółowy plan obrony. Więc zaczęła się bitwa trzeciego września. Z drugiego na trzeciego pierwsze pododdziały niemieckie podchodzą i są boje spotkaniowe z oddziałami y, polskimi, ale to nie jest jeszcze bitwa, to są nocne wymiana, y, wymiana ognia między zwiadowcami. Natomiast proszę Państwa, w Rozprzy Góry Borowskie są bardzo dobrze zabezpieczone. Jeżów, proszę Państwa, staje batalion rezerwowy siódmej Dywizji, który, proszę Państwa, ma tylko cztery działa Schneider. Dwa stoją w Jeżowie, dwa na tej wysokości w Rozprzy. Przed sobą, proszę Państwa, mają trzysta czołgów niemieckich. I proszę Państwa, w tym momencie wkracza do Piotrkowa dywizji, dziewiętnasta Dywizja Piechoty, która dysponuje dwoma pułkami, osiemdziesiątym piątym i osiemdziesiątym szóstym. Dowodzi nimi generał, generał Kwaciszewski i mówi do Dęba Biernackiego: widzę potrzebę natychmiastowego przesunięcia oddziałów na linię Rozprza-Jeżów. Dąb Biernacki mówi: nie, mam inny zupełnie plan. Obrona będzie wyglądała tak. Pan przyjmie pozycję na odcinku Kargał-Las, Kargał-Las tutaj jest, Bujny i do, do południowych przedmieści Piotrkowa, do Zalesic. Wsparcie pan dostanie formują, formowanego w Piotrkowie sto czterdziestego szóstego Pułku Piechoty. I rzeczywiście te walki, te działko przeciwpancerne, które zostało użyto i kompania, to jest kompania, która została z tego właśnie batalionu sto czterdziestego szóstego Pułku skierowana do Rozprzy. I oni, jedyna formacja w pełni przygotowana do walki. Oni powstrzymują dzięki nim właśnie i tym strzałom z Boforsa doprowadzą do tego, że Niemcy się wycofują, bo by poszli dalej. Natomiast dalej tu zajął pozycję już batalion rezerwowy. I proszę Państwa, okazuje się, że coś niesamowitego. Batalion rezerwowy ma dziwną sytuację. Znika dowódca batalionu rezerwowego w nocy i ktoś, potworny defetyzm jest siany. Żołnierze mówią, że broń jest, zacinają się C K M, nie mają czym walczyć i trzy kompanie uciekają. Jedna kompania zostaje na linii i wszyscy uciekają w nocy z, z trzeciego na czwartego września i generał Kwaciszewski bierze swój samochód i łapie żołnierzy i zawraca na, na szosie piotrkowskiej, którzy uciekają w kierunku Piotrkowa. Jedna kompania wyrwała do Jaksonka, przez Sulejów się przebiła do Jaksonka, uciekła. Proszę Państwa, totalne załamanie batalionu rezerwowego. Klęska totalna. Czyżewski, gdy się o tym dowiaduje, natychmiast przesuwa kompanię kolarzy pod Jeżów, żeby ich wesprzeć. A kompanie kolarzy, proszę Państwa, to nie są cykliści weseli, którzy mają w czapeczkach jadą, tylko to są siły specjalnego reagowania. Po prostu byli na rowerach, mieli moździerze, L K M-y i dzięki temu, że byli na rowerach, szybko się przemieszczali i była to ym, reakcja natychmiastowa na jakiekolwiek zagrożenia. Także oddziały szybkiego reagowania wszyscy. I proszę Państwa, ci ludzie wspierają obronę Jeżowa, ale to jest niedostateczne działanie. W związku z tym w międzyczasie Generał Tome, Grupy Operacyjnej Piotrków, przekazuje z Bełchatowa, każe podjechać czołgom, które generał, Dąb-Bierna-, generał Rómmel zabrał Dąb-Biernackiemu, przez to Dąb-Biernacki się bardzo na Rómmla obraził. I proszę Państwa, to jest kluczowa sprawa. Dąb-Biernacki nie pozwala przejść na obronę tej linii, bo wie, że ta linia jest powierzona Rómmlowi, a Rómmel to jego wróg. I postanawia, że inaczej to będzie przebiegać. I proszę Państwa, te czołgi w związku z tym, że rozumie Tomej, jak poważna sytuacja jest, postanawia szybko wesprzeć ten odcinek, ponieważ zdaje sobie sprawę, że kryzys w batalionie rezerwowym i zbyt słaba obsada tego odcinka, gdzie trzysta czołgów idzie, będzie doprowadził do potwornego kryzysu. I proszę Państwa, wówczas e, następuje czwartego września pierwszy atak. Rano zaczynają się, rano zaczynają się, proszę Państwa, walki i te walki są typowo rozpoznawcze. Samochody pancerne niemieckie podjeżdżają pod polskie linie, patrzą, gdzie są ustawione C K M-y, Polacy strzelają z armat. Proszę Państwa, i, i ranne, poranne w dziennikach bojowych Niemcy nawet nie rejestrują, że jest to bitwa. Oni to prowadzą delikatne rozpoznanie. Polacy sądzą, że to już jest coś poważniejszego, w związku z tym szybko ściągają batalion, yy, batalion czołgów, który wchodzi na pozycję Woli Krzysztoporskiej i proszę Państwa, o czternastej Niemcy rozpoczynają atak. W tym momencie nasze czołgi szybko wyjeżdżają i kontrują ten atak. Następnie kontra tego ataku pod Wolą Krzysztoporską, pod Jeżowem, jest opis, że nasi czołgiści krzyczą, mówi o wspomnienia z walk. Rozwalamy Niemców, samochody pancerne wylatują w powietrze, rozjeżdżamy i mówią, po chwili zaczyna się potworny ogień kontrbateryjny, jak Niemcy, niemieckie oddziały zostają zniszczone, na nasze czołgi zaczyna uderzenie właśnie z haubic. Niemcy robią, nasze czołgi szybko się muszą wycofać. I w tym momencie, proszę Państwa, o godzinie piętnastej Niemcy ponawiają atak i ten, jak czołgi nasze się wycofają, Niemcy znów przychodzą na wysokości Jeżowa do ataku i niestety, proszę Państwa, nasza obrona ulega, nasi żołnierze zaczynają odwrót. I ten odwrót uciekają do dworu w Jeżowie i tam próbują się organizować, ale wszyscy wychodzą później na pozycję podwójnej. Natomiast w Rozprzy, proszę Państwa, proszę Państwa, ta bitwa już był, bardziej była zorganizowana i tutaj nie dość, że wysadzono mosty na, most na rzece Bogdance, tu dodatkowo, proszę Państwa, jeszcze Podejrzewam, że to byli właśnie ci żołnierze ze sto czterdziestego szóstego Pułku, gdyż ci żołnierze, proszę Państwa, dopiero są wykończeni nalotem sztukasów. Zamknęli się w domach, obwarowali i Niemcy się bali do nich podejść. I nad ranem dopiero sztukasy niszczą poszczególne domy w Rozprzy, dopiero zostaje otwarta droga w Rozprzy. Oni się bronili bardzo dobrze w Rozprzy, chociaż obejście i Niemcy zrobili obejście, ponieważ, proszę Państwa, sytuacja bardzo była ciężka, gdyż gdy tu pod Rozprzą stanęły oddziały niemieckie, udało się Niemcom obejść przez... Znaleźli most, który polscy saperzy nie zerwali, chociaż mieli go zerwać, i wyszli z tyłu na pozycję polskie. I wtedy nasze wojska stanęły w sytuacji yy, okrążenia. I w tym momencie, proszę Państwa, drugi raz uruchomione są czwartego września polskie czołgi. Jedne jadą na Jeżów, wypierają całkowicie Niemców z tej pozycji, Niemcy się wycofują, na drugie uderzenie idzie na Rozprze. Niemieckie czołgi, dwadzieścia czołgów, które widzą nacierające polskie czołgi, wycofują się natychmiast z walki, nie chcą podjąć walki. Wjeżdżają nasze czołgi do Rozprzy, oczyszczają teren i, proszę Państwa, nie ma kto zastąpić, piechota nie ma, nie ma piechoty, która by zastąpiła czołgi. Czołgi zbliża się zmierzch, czołgi się wycofują. Niemcy wykorzystują sytuację i przechodzą do lasu Wygoda. Tu się umacniają, następnie rano wchodzą na siom, siomki Krzyżanów, tworząc linię rubież do ataku na Piotrków. W tym momencie, proszę Państwa, i w tym momencie to są pozycje Kargał Las i nasze stanowiska bojowe przed Piotrkowem. Co się dzieje? Kwasiczewski jest bardzo niezadowolony z pozycji, której kazał jej zająć Dąb Biernacki, bliżej Bujen. Twierdzi, że ta pozycja jest tak niedogodna dla wojsk polskich, że mogą być wytłuczeni przez Niemców bardzo szybko. Każe się cofnąć naszym oddziałom trochę do tyłu i tego czwartego września nasi kopią po prostu jeszcze umocnienia, nowe pozycje zajmują. Ale to było do, w miarę jeszcze dobre rozwiązanie, bo to, które Biernacki nakazał, było rzeczywiście beznadziejne. Natomiast o co chodzi z całą sytuacją z, z Biernackim? Proszę Państwa, Biernacki przyjął założenie następujące. W rejonie Lubienia była zgromadzona brygada kawalerii wileńskiej. Nie mylić się można z wołyńską, bo tutaj byłby despekt dla tych ostatnich. Były przygotowana dwudziesta dziewiąta dywizja w rejonie Sulejowa do wykonania ataków pod, w, w, na tyły nacierających Niemców. Dąb Biernacki wymyślił sobie, z Piotrkowa robię pułapkę, na którą na słabą, słabą niby linię obronną wejdą Niemcy, ci ich zwiążą, natomiast ja wyprowadzę z Lubienia podstawę niemiecką uderzenie, odetnę czołgi od zapasów paliwa i od piechoty i ich wykończymy. Plan był bardzo dobry.
Bardzo dobry plan i rozumiem tutaj Biernackiego. On określony jest, że facet nie myślał, tu pomyślał dobrze, tylko proszę Państwa, zdarzenia następne, które nastąpiły, są niesamowite. Następne, piąty, bitwa pod Piotrkowem. Proszę Państwa, zgrupowanie wojsk niemieckich, tu już widzimy, jak oni przekraczają, to już jest obraz po bitwie. A teraz to zajęli Piotrków, wychodzą na Wolbórz. To jest wieczór tego dnia. Natomiast jak wygląda sama bitwa, proszę Państwa? Pozycja Kargał Las, pozycje yy, yy, polskie i proszę Państwa, ten odcinek to jest sto czterdziesty szósty batalion yy, pułku rezerw-, pułku sto trzydziestego szóstego Pułku Rezerwowego. Proszę Państwa, ci się bronią na tej pozycji, yy, dziewiętnasta Dywizja broni się na tej pozycji. I proszę Państwa, Niemcy, Polacy yy, rano w celu odbicia terenów, które utracili poprzedniego dnia w Krzyżanowie, grupują batalion czołgów, dwie, dwa ugrupowania czołgów. Jedno przygotowane jest do uderzenia na Jeżów, drugie ma aż pójść na Rozprze. I proszę Państwa, na, ten tu na Rozprze. I co się dzieje, proszę Państwa? Niemcy w tym czasie też podjęli decyzję, że o godzinie dziesiątej rozpoczną na atak na Piotrków, wyprowadzając atak piątego września z, z pozycji Siomki Krzyżanów. Nasi żołnierze, proszę Państwa, tutaj, widząc czołgi nasze stoją, o godzinie dziewiątej nagle widzą, jak z la-, tą drogą z lasu, z lasu Magdalenka wyjeżdża sobie cała kompania zmotoryzowana czołgów, dział i, i, i ciężarówek z żołnierzami, które jadą na te pozycje. I dowódca kompanii czołgów, kapitan Hajdenko, ma wyznaczony atak na ten teren o godzinie dziesiątej trzydzieści. Mówi, taka okazja, chłopaki, jest, żeby zniszczyć Niemców, że atakujemy. I o godzinie dziewiątej rozpoczyna się atak polskich czołgów, niszcząc całkowicie. Wszystko, cała kompania została zmotoryzowana, zrównana z ziemią. Mamy zdjęcia z tego nawet, z tej akcji, wszystko zostało zniszczone. I proszę Państwa, w tym momencie czołgi ruszają na Jeżów, odbijają Jeżów. Tutaj Niemcy tracą kilkanaście czołgów, rozpoczyna i tutaj jest, proszę Państwa, jeszcze wsparcie, już teraz tego błędu nie robią, wsparcie batalionu strzelców od, od z Gór Borowskich. I ten batalion, proszę Państwa, próbuje zdobyć Las Wygoda. W lesie Wygody tak związki silne niemieckie są, że nie są w stanie i nasze czołgi otrzymują ogień przeciwpancerny zbyt silny, się wycofują, aż cofają się do Łodzi, pod, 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 przepraszam, pod Tuszyn.
Proszę Państwa, natomiast następna kompania przygotowana jest do ataku, a to jest linia rubież ataku Niemców na Piotrków. Jest przygotowana do ataku. Próba wyjścia, widzą, co się dzieje tutaj, że z powodzeniem idą, próbują ruszyć do ataku też na linie niemieckie, próbują się, nie wiedzą o tym, że jest, będzie przeprowadzony atak. Oni jeszcze nie wiedzą, że tutaj jest zajęty teren przez Niemców. Mają dojść do Rozprzy i odbić Rozprzę. Proszę Państwa, oni ledwo ruszyli, stali z powrotem się wycofali na podstawy i zaczęli ostrzeliwać atakujących Niemców. W momencie, kiedy ruszyli, Niemcy także ruszyli. I proszę Państwa, rozpoczyna się o dziesiątej atak na pozycje polskie. My jesteśmy doskonale mimo wszystko okopani, przygotowani. O dziesiątej silne, bardzo silne uderzenie niemieckie zostaje odparte. O godzinie dwunastej to uderzenie zostaje zwinięte przez Niemców. Wzięty jest do niewoli jeden z czołgistów, który okazuje się Ślązakiem, mówi po polsku. I mówi tak. I nasi żołnierze pytają się, no, daliśmy wam łupnia. On mówi, nie, to było tylko rozpoznanie. Łupnia to wy zaraz dostaniecie. I drugi Niemiec go szturcha wściekły, mówi, co ty gadasz? A on mówi, ja wiem, co gadam. No i rzeczywiście, proszę Państwa, w tym momencie po tej bitwie przyjeżdża do Piotrkowa generał Dąb-Biernacki i mówi do generała Kwaciszewskiego: panie generale, jaka sytuacja? Dąb-Biernacki mówi, odparliśmy Niemców, bardzo dobra sytuacja, planuję utrzymać Piotrków trzy dni. Dąb-Biernacki mówi, dobrze, w celu omówienia kontrnatarcia spod Lubienia, pan jedzie do mnie do, do mojego sztabu na godzinę siedemnastą. Omówimy szczegóły kontrnatarcia, zniszczymy Niemców na podejściu. Dąb-Biernacki wjeżdża o godzinie trzeciej, o trzeciej zaczyna się, proszę Państwa, pełne natarcie na Piotrków. Nie wie o tym, co się dzieje. Proszę Państwa, w międzyczasie od godziny dwunastej Dąb, dowódca dwudziestej dziewiątej Dywizji uważał, że strzelanie Niemców i bombardowanie jest to dalej ten ogień kontrbateryjny, ale nie groźny, ponieważ dostali łupnia i nie przeprowadzono tego dnia ataku. I proszę Państwa, dochodzi do sytuacji skrajnej, kiedy Niemcy zorientowali się, że ostatnią rubież obronna Polski, Kargał Las, to jest ostatnia kompania z dziewiętnastej Dywizji i proszę Państwa, postanowili, że najpierw zniszczą tą rubież obronną. Mam doskonałe opisy, jak zaatakowano Kargał Las poprzez ogień kontrbateryjny, jak i poprzez bombardowanie. I z tego lasu ostatnia ósma kompania ucieka do Piotrkowa, odsłaniając skrzydło. Tutaj Niemcy są w tej chwili, w momencie, kiedy przeszli w rejon Bujen, okrąż, obchodzą, nie atakują Piotrkowa w tym momencie ten oddział bezpośredni, obchodzi dookoła i zachodzi Piotrków od tyłu. Natomiast druga część sił niemieckich prze do przodu, przy czym, proszę Państwa, w tym momencie o godzinie piętnastej już nie mamy e, środków przeciwpancernych. I tutaj ta bitwa od godziny piętnastej do siedemnastej jest opisywana jako bitwa tragiczna, ponieważ żołnierze mówią, że nie mamy czym walczyć, mamy tylko granaty przeciwpancerne, którym próbujemy celować w gąsienice, ale mamy Niemców wszędzie.
I później w źródłach Instytutu Sikorskiego jest właśnie też opisane, że żołnierze sto czterdziestego szóstego Pułku, gdy uciekli ze swoich pozycji, mieli do Tuszyna dotrzeć, miały trzy bataliony pułku, czyli cały pułk. Proszę Państwa, około stu pięćdziesięciu żołnierzy tylko dociera po bitwie pod Piotrkowem i mówią do dowódcy pułku, pułku: panie pułkowniku, zostało nas tylko tylu, bo zostaliśmy rozjechani przez czołgi w bitwie pod Piotrkowem. To świadczy o zaciętości walk pod Piotrkowem właśnie piątego września. O godzinie osiemnastej Niemcy wchodzą do Piotrkowa, przebijają się dalej przez Meszcze. W Meszczach jeszcze wieczorem trwają walki, ponieważ dywizjon artylerii ciężkiej próbuje prowadzić jeszcze jakiś ostrzał, ale szybko musi się wycofać, bo już nie ma szans. Natomiast Niemcy zachodzą i wachlarzem od góry Piotrków i próbują wyjść na Wolbórz. Wchodzą na Raków, wchodzą później na Moszczenicę i wchodzą na Będków. Bardzo szerokim wachlarzem próbują otoczyć Piotrków i wyjść bezpośrednio poza szosą piotrkowską, jeszcze dalej na Tomaszów następnego dnia. I proszę Państwa, w tym momencie obrona, wszystkie oddziały polskie wycofują się na pozycję trzynastej Dywizji na Tomaszów. Natomiast generał Kwaciszewski, nie idą oczywiście szosą piotrkowską, bo jest zajęta przez Niemców. Generał Kwaciszewski wraca ze Spały od, z narady z Dębiem Biernackim, która się odbyła, bo do Biernacki gdzie indziej pojechał. I proszę Państwa, rozbija się o stojący nieświetlony czołg niemiecki. Jeden generał tylko do niewoli wszedł, dostał się w ten sposób. Tuż pod Polichnem. Rozbija się i dostaje się do niewoli, nie wiedzą, że Piotrków w tym momencie padł. Natomiast w momencie ten manewr, który doprowadził do tego, że Piotrków zostaje oskrzydlony, informacja dociera do yy, marszałka. Marszałek podejmuje decyzję. Panie, panie generale Dąb-Biernacki, nie będzie kontruderzenia pod Piotrkowem. I straty czołgi, tracą czołgi, tracą paliwo i wszyscy żołnierze są pewni atakujący, że dostaną wsparcie z osiemdziesiątego piątego Pułku, czekają na to. Idą cały czas do przodu. Całą noc trwa walka. W tej walki tracą, do pułku ruszył do akcji ze wszystkimi działami i boforsy ciągnięte były Schneidery. Także oni byli doskonale przygotowani, żeby wykonać uderzenie. I w tych walkach, proszę Państwa, zaczynają wytracać sprzęt. I w pewnym momencie o godzinie czwartej nad ranem do pierwszego batalionu dochodzi łącznik, przyjeżdża, proszę wycofać się natychmiast z walki, nie, nie walczycie.
Oni poprzez to uratowanie zginęło tam dwustu ludzi, reszta się udaje wycofać. Natomiast drugi, pierwszy batalion idzie, proszę Państwa, do końca i właśnie tutaj w tym rejonie kończy się jego szlak bojowy nad ranem szóstego września, gdzie zostaje po prostu całkowicie zniszczony. Dowódca pułkownik Sienkiewicz także w tej bitwie ginie, pod koło rozjechany przez czołgi. I proszę Państwa, najbardziej tragiczne to jest to, że ci ludzie zostali w większości rozjechani przez czołgi. Nie mieli czym się bronić. Niemcy celowo nie wykańczali ich bronią, tylko rozjeżdżali czołgami. Jest informacja, proszę Państwa, że kilkunastu oficerów, których wzięto do niewoli za to, że ich upieczono, właśnie nad, y, podpalono magazy, cysterny i bardzo Niemców się z, dużo spłonęło, y, mieli zamknąć w jednej budce kolejowej y, pod Rozprzą y, polskich żołnierzy podpalić, a oficerów natychmiast rozstrzelano na miejscu. W zemsty za to, co się w nocy stało. Także proszę Państwa, gdyby to uderzenie było w pełni zrealizowane, nawet gdy Niemcy przeszli dalej, by były odcięte do, od paliwa, by byli odcięci, od piechoty odcięci i proszę Państwa, oni są bezsilni. Najgorszym błędem bitwy od Piotrków było zatrzymanie tego uderzenia dwudziestej dziewiątej Dywizji. Była olbrzymia szansa, żeby naprawdę, nawet Niemcy przechodząc dalej, by byli kowa-, weszliby na kowadło trzynastej Dywizji trzynastej Dywizji Piechoty pod Tomaszowem, odcięci, pozbawieni wszystkiego. I by stanęły czołgi, by były po prostu zupełnie inaczej by sytuacja wyglądała. Błąd ewidentny. Następne proszę.